Szczęść Boże, witajcie kochani. Dzisiaj w Ewangelii usłyszymy, że Pan Jezus odpuszcza tej, która bardzo nagrzeszyła, bardzo wiele i mówi, komu wiele odpuszczono, ten będzie bardzo kochał, bo doceni ten fakt tego przebaczenia grzechów. Jeżeli jedziemy naszą drogą życia do celu, jak powie błogosławiony Karol Acutis, moją autostradą do nieba jest Eucharystia. Jeżeli jedziemy tą drogą do nieba, często prawda o nas jest taka, że jakoś błądzimy. Łapiemy pobocze albo coś, co bardziej przykuwa naszą uwagę i tą rzeczywistością nazywamy oczywiście grzech. Jakiś wybór, który pudłuje, nie trafia do celu, ale pudłuje, zjeżdża gdzieś. I są bardzo różne grzechy. Może czasem jest tak, w tobie takie powstaje przekonanie, że bo już kolejny raz gdzieś tam grzeszę, tak? A może w ogóle inne, z innego typu przekonanie, że ja tak właściwie co mam za grzechy, nie? I dzisiaj pytanie do ciebie. Jak często przystępujesz do spowiedzi? Z jakimi grzechami? Możemy nieraz ulec takiemu przekonaniu, jakiemuś głosowi w nas, że po co mam się spowiadać aż tak często, prawda? Tutaj nie bez znaczenia jesteśmy przy Panu Jezusie, który ma gest wyciągniętych dłoni, aby Ciebie błogosławić. Spowiedź z jednej strony jest to przebaczenie grzechów, a z drugiej strony możemy podejść do niego trochę jak do treningu. Chociaż mam nadzieję nie obrazicie się za to porównanie. Dlaczego do treningu? Ponieważ Pan Jezus w każdej spowiedzi przez kapłana daje ci nowy zestaw siły, tak żebyś mógł, mogła inaczej już przez życie iść. Jak w dobrym treningu wykształcamy nasze umiejętności, tak w spowiedzi świętej my bierzemy sobie jakąś jedną drobną rzecz i bardzo nad nią pracujemy. Dlatego, gdy podchodzisz do konfesjonału, do księdza, zapytaj siebie wprawdzie, jakie grzechy popełniłaś, popełniłeś, zostaw to Panu Jezusowi, a drugie, zastanów się i pomyśl, co dobrego dzisiaj możesz uczynić do następnej spowiedzi. Wyznacz sobie być może czas, że za 2 tygodnie, może za tydzień, może w pierwszy piątek miesiąca, ale niech to będzie u ciebie w twoim życiu regularne, kiedy przyjdziesz z czymś i powiesz, robiłem postanowienie, robiłam postanowienie i tak, i tak mi wyszło. Trenuj, a zobaczysz, że Pan Jezus znacznie poszerza twoje serce. Jesteś w stanie zrobić bardzo wiele, ale pamiętaj, z Jego pomocą. Szczęść Boże, błogosławię.